Istnieje coś, co niepokoi naukowców i badaczy Biblii na całym świecie, a prawdopodobnie nie wiesz, co się dzieje. Wiele wysp, a nawet małe narody jest pochłanianych przez morze. Dokładnie tak. A najbardziej niesamowite jest to, że te wydarzenia były już wszystkie przepowiedziane w Biblii. A w tym filmie przekażę Ci informacje na temat znikania tych terytoriów, co to ma wspólnego z końcem czasów i powrotem Jezusa. Zrozumiemy, że istnieje wiele innych rzeczy poza problemami klimatycznymi, które nauka tak często wskazuje jako przyczynę tych kwestii. Bóg przekazał tę wiadomość do mojego serca, aby pokazać Ci, że istnieje bardzo pilna potrzeba modlitwy za te osoby, prośby, aby Bóg wskrzesił misjonarzy, ludzi, którzy będą głosić Ewangelię i pokazywać, że Jezus Chrystus jest jedynym zbawieniem. Jestem pastorem Antônio Júnior i zanim zaczniemy, chciałbym prosić, abyś zasubskrybował mój kanał, włączył również dzwonek powiadomień, aby otrzymywać następne filmy, które umieszczę, dobrze? Chcę pomóc Ci zrozumieć Biblię w prosty i łatwy sposób, więc dołącz do mnie. No dobrze, zaczynajmy. Według naukowców od roku 1880 średni poziom morza wzrósł o 20 do 23 cm, co jest bezpośrednim skutkiem zmian klimatycznych. Wiem, że jeśli porównasz to z linijką w domu, wydaje się, że nie wzrosło to zbyt wiele, ale w porównaniu do wszystkich wód morskich, które wzrosły o tę ilość centymetrów, powoduje to straszne zniszczenia. A w ostatnich dekadach ten wzrost znacznie przyspieszył, z poziomem morza rosnącym w tempie spowodowanym topnieniem lodowców i czap polarnych, co jest związane z globalnym wzrostem temperatury, głównie spowodowanym emisją gazów cieplarnianych. Nawet jeśli cele zmniejszenia wpływu zostaną osiągnięte, co nie wierzę, że się stanie, nauka wskazuje, że poziom morza nadal powinien rosnąć, powodując szybkie znikanie całych terytoriów. Narody takie jak Kiribati, Tuvalu, Malediwy i Fidżi są wśród najbardziej zagrożonych. Kiribati na przykład już podejmuje poważne kroki, aby zapewnić, że jego populacja nie zostanie bez opieki, gdy ich ziemie znikną. Rząd zaczął kupować tereny na Fidżi, aby przesiedlić mieszkańców w najbliższych latach, a prognozy są takie, że niektóre z tych wysp zaczną znikać, a inne znikną do końca tego wieku, czyli wszystko to w ciągu mniej niż 80 lat. Okazuje się, że straty zaczynają już pojawiać się w tych miejscach. Podnoszenie się poziomu morza zagraża przetrwaniu milionów osób, które zależą od zasobów naturalnych tych obszarów.
Wielu mieszkańców na przykład żyje z rybołówstwa i turystyki, a zniknięcie części tych terenów, zniszczenie raf koralowych i zwiększenie zasolenia wód, te działania kończą się. Na przykład na Malediwach turystyka jest głównym źródłem dochodów, a piękne plaże przyciągają turystów z całego świata. Wraz ze wzrostem poziomu morza plaże są zasypywane przez ocean, a infrastruktura turystyczna ryzykuje zniszczenie. Rafy koralowe, które są ważne dla gospodarki i środowiska, obumierają z powodu wzrostu temperatury morza, a bez nich rybołówstwo staje się trudniejsze i mniej dochodowe, co może szybko doprowadzić ludzi do głodu i ubóstwa. Podsumowując, bracia, te narody stoją w obliczu niepewnej przyszłości, ponieważ ryzyko zniszczenia jest bardzo duże. Nie przesadzam tutaj. Niestety, to jest coś, co będzie się zdarzać coraz częściej, a już istnieją terytoria, które zostały całkowicie pokryte przez morze. Na przykład Sandy Island, wyspa, która pojawiała się na starych mapach i nawet na Google Earth, tajemniczo zniknęła. Australijscy naukowcy poszli zbadać obszar, w którym powinna się znajdować i nie znaleźli żadnych śladów wyspy. Pierwszy ten przypadek nasuwa wiele pytań o to, jak całe wyspy mogą po prostu zniknąć bez śladu. W Zatoce Bengalskiej zamieszkane wyspy takie jak Lohahara i Newmoor są już zanurzone z powodu wzrostu poziomu morza. Lohahara na przykład kiedyś zamieszkiwało około 10 tysięcy osób, ale dziś jest całkowicie pod wodą. Pierwszy te przykłady nie są wyjątkowe. Wiele innych małych i mało znanych wysp również zniknęło, wpływając na tysiące osób, które były od nich zależne dla przetrwania. A co gorsza, media o tym nie mówią i możesz się teraz zastanawiać, ale pastorze, co Biblia ma z tym wspólnego? Dlaczego mówisz o tym na swoim kanale? Bracia, odpowiadam, Biblia ma z tym wszystko wspólnego. Kiedy patrzymy na Pisma, widzimy, że Słowo Boże mówi o wielkich zmianach na ziemi w ostatnich dniach. W Apokalipsie, rozdziale 16, w wersetach 20 jest napisane o czymś, co wydarzy się w bliskiej przyszłości. Mówi tak, cała wyspa uciekła i góry już się nie znalazły. Spójrzcie na to, bracia, co więcej, w Ewangelii Łukasza, rozdziale 21, werset 25, Jezus mówi o znakach, które miałyby miejsce na niebie i na ziemi w ostatnich dniach, w tym o huku morza i fal, które wywołałyby wiele strachu, przerażenia i zamieszania wśród narodów. Biblia również wspomina, że na koniec czasów będą miały miejsce wielkie trzęsienia ziemi i drastyczne zmiany w geografii. W Apokalipsie, rozdziale 6, werset 14, mówi o wielkim trzęsieniu ziemi, które usunie wszystkie góry i wyspy z ich miejsc. Czy możesz to sobie wyobrazić? Jeśli dzisiaj przerażają nas lokalne trzęsienia ziemi, pomyśl, co się stanie, gdy poruszy się cała płyta tektoniczna.
Pierwszy, wszystkie te fragmenty, które dla Ciebie zacytowałem, mówią o wydarzeniach, które mają miejsce podczas wielkiego ucisku, czyli w drugiej połowie siedmioletniego rządu Antychrysta na ziemi. Ale to, co już się dzieje w tych miejscach, pokazuje, że już żyjemy na początku tego, co Biblia przewiduje na ostatnie chwile przed powrotem Jezusa i wszystko wydaje się idealnie pasować. Nie jest to przypadek, że liderzy i ludność tych miejsc desperacko szukają rozwiązania, a także nie jest to przypadek, że najbogatsi miliarderzy na świecie są zaniepokojeni poszukiwaniem życia poza ziemią. Dzieje się tak, bracia, ponieważ sami naukowcy doszli już do wniosku, że Ziemia ma datę ważności, a wszystkie plany i cele środowiskowe mające na celu powstrzymanie zniszczenia Ziemi nie są realizowane. Innymi słowy, to droga bez powrotu. Ludzie coraz bardziej pragną dobrobytu, nie wiedząc, że sami się niszczą. Dzieje się tak również, bracia, ponieważ nie mówimy tylko o stratach materialnych. Kiedy Ziemia ginie, to nie tylko terytorium fizyczne przestaje istnieć. Największe i najgorsze zniszczenia dla tych osób są kulturowe i również duchowe. Dla nich ich naród nie reprezentuje tylko kawałek ziemi, ale sposób, w jaki widzą świat i nawet Boga. A kiedy morze pochłania wyspę, zabiera ze sobą tożsamość, historię, tradycję i styl życia tych ludzi. Całość sytuacji jest bardzo smutna i poważna. A kiedy patrzymy na proroctwa z Biblii, na wydarzenia na tych wyspach i małych narodach, a przede wszystkim na rozpacz tych ludzi, przypominam sobie ten fragment z Mateusza 24, gdzie Jezus mówi swoim uczniom o początku bólów. Wspomina, że zobaczymy wiele złych rzeczy zdarzających się przed wielkim uciskiem i ostatecznym sądem. Te znaki, takie jak wojny, głód, choroby i katastrofy naturalne, są porównywane do bólów, które kobieta odczuwa przed porodem, które zwiększają się w intensywności i częstotliwości, gdy zbliża się narodziny, czy w tym przypadku koniec czasów. Pierwszy to porównanie użyte przez Jezusa oznacza również, że te wydarzenia są tylko początkiem czegoś większego i bardziej intensywnego, co ma jeszcze nadejść, jak widzieliśmy w proroctwach z Księgi Apokalipsy, które mówią o znikających wyspach i górach, które już nie będą mogły być znalezione. Mówiąc o tym rodzaju cierpienia, apostoł Paweł używa tego samego terminu, bóle porodowe, w 8 rozdziale swojego listu do Rzymian, aby powiedzieć, że całe stworzenie Boże jęczy z powodu tego, co dzieje się tutaj na ziemi, z powodu grzechu. Pierwszy, nie mam wątpliwości, że zniknięcie wysp i zniszczenia spowodowane przez zmiany klimatyczne są ostrzeżeniami od Boga dla nas, abyśmy się nawrócili, abyśmy przewartościowali nasze życie. Jednak apostoł Paweł przekazuje też pełną nadziei wiadomość.
Tak jak bóle porodowe kończą się nowym narodzinami, pewnego dnia ludzkość zostanie wyzwolona i przemieniona w chwalebne objawienie dzieci Bożych. To oznacza, bracia, że tak jak ludzie, sama ziemia jest poddana korupcji i cierpieniu, ale pewnego dnia ona również zostanie wyzwolona i odnowiona. Zniknięcie wysp i inne katastrofy naturalne są tylko przypomnieniem, że żyjemy w upadłym świecie, który oczekuje na ostateczne odkupienie obiecane przez Boga i że nie powinniśmy pokładać naszego serca i naszej nadziei tutaj. Amen? W Apokalipsie 21, werset 1, Bóg daje nam obietnicę nowego nieba i nowej ziemi, gdzie nie będzie już więcej bólu, cierpienia czy śmierci. Stworzenie zostanie przywrócone, a całe cierpienie, które widzimy dzisiaj, zostanie całkowicie wymazane. To jest przyszłość, na którą czekamy i która daje nam nadzieję, nawet w obliczu tak wielkiego cierpienia, kryzysów i katastrof wszędzie. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę Ci powiedzieć. To, że wiemy, iż na końcu ból minie, a Chrystus pokona wszelkie zło i da nam życie wieczne, nie oznacza, że możemy stać z założonymi rękami i nic nie robić dla ludzi. Wręcz przeciwnie, jako chrześcijanie jesteśmy wezwani, aby być światłem w tym świecie, modlić się za zagubionych, ewangelizować i przede wszystkim dawać dobry przykład. Ponadto powinniśmy również dbać o ziemię, ponieważ często myślimy, że to rząd powinien to robić, obwiniamy innych, ale my również mamy obowiązek dbać i chronić ziemię. A najważniejsze w tym wszystkim jest zachowanie spokoju. Zawsze patrzenie na Biblię i na wydarzenia, które pojawiają się w gazetach, abyśmy mogli porównać wszystko, co się dzieje, z proroctwami biblijnymi. I wtedy będziemy zawsze czujni z otwartymi oczami, wiedząc, że powrót Jezusa jest coraz bliżej. Jeśli oglądałeś mnie do tej pory i jeszcze nie oddałeś swojego życia Jezusowi, to jest twój moment. Złóż modlitwę tam, gdzie jesteś, wyznaj Jezusa swoimi ustami i żałuj za swoje grzechy. Jestem pewien, że On cię uratuje tam, gdzie jesteś, niezależnie od tego, jak wyglądała twoja przeszłość, ważne jest, dokąd będziesz zmierzał od dzisiaj. Więc podjąć decyzję o chodzeniu z Chrystusem i nigdy nie będziesz rozczarowany, ani nawet opuszczony, prawda? Abyś zobaczył, jak cała Biblia się dopełnia, jak spełnia się w naszych czasach. Nawet jeśli ludzie nie chcą spełniać Biblii, zostawię tutaj bardzo ważne wideo mówiące o tym, co dzieje się na Eufracie i co przeraża wszystkich z tego regionu, ale my jako chrześcijanie nie jesteśmy zaskoczeni. Zostaniesz zaskoczony tym filmem i proszę również, abyś podzielił się nim z innymi. Zostawię go tutaj na ekranie, abyś mógł teraz obejrzeć, dobrze? Jestem pastor Antônio Júnior i czekam na ciebie w następnym filmie. Niech Bóg cię potężnie błogosławi. Serdeczne pozdrowienia.
Napisy Adriana Zanotto.